W dzisiejszym odcinku razem z Grzyz i z Macio.
Siema.
Grzyz?
Siema.
Z, właśnie jesteśmy koło domu Kaspiego i właśnie on tutaj jest, za tym oknem. On coś robi na komputerze, widzicie?
Tak.
Ja cię kręcę. Ta niespodzianka już za kilka miesięcy. Aha!
O co mu chodzi? No, no tak, no niespodzianka.
Przecież ta niespodzianka będzie za kilka miesięcy.
Widzowie,
Jak się dowiedzą, to będzie po mnie.
do, dołączcie do grupy i zostawcie lajka i suba.
Przecież jak oni się dowiedzą o mojej niespodziance, to wtedy będę musiał odejść.
Co?
Mm. Muszę iść do ministerstwa.
Co? Minister.
Otwieram mój garaż.
Ej, dobra, kryjmy się, kryjmy się, kryjmy się! Chodźcie! Chodźcie, ukryjmy się, żeby on nas nie widział.
Muszę iść do ministerstwa. Żeby powiedział, żebym mógł odejść z Brookhaven.
Co? Nie, dobra.
Albo lepiej nie.
Dobra. I Macio, musimy iść do niego biegiem.
Nie, auto.
Grzyz, ja, jak... Grzyz. Grzyz, Grzyz.
Co?
Chodź, musimy za Kaspim iść. No musimy iść. Musimy się dowiedzieć, żeby on nie powiedział naszej niespodzianki. No Macio. Chodź, Macio. O, już idziesz, dobra. Macio, poczekaj, ja usiądę do ciebie. Musimy jechać chyba do ministerstwa, gdzie? Tak, dobra. Oj, muszę. Macio.
Bo to jest auto na jedną, dwa osoby. Poczekajcie. A musimy auto na cztery. Nie, ja
Poczekajcie, ja stawię auto.
tutaj.
Okej.
Z tyłu siadaj. A, a książ z tyłu.
Grzyz. Dobra, jedziemy do ministerstwa. Tu. Idziemy za Kaspim. No dawaj jeszcze.
Tutaj.
No tutaj stajemy i chodźmy. Tutaj Kaspi gdzieś jest. Dobra, idziemy, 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 idziemy.
Ja mam bombę.
Poczekaj, on tu jest. Ukryjcie się, żeby on nas nie widział.
No, siema.
Ej, co to jest za przycisk? Tu.
No to jest najgorzej, jak się dowiedzą o mojej niespodziance, no to będę musiał odejść.
Co to jest za przycisk?
Będę musiał odejść. Nie słyszysz?
Nie wiem, przecież nie, mo nie mogą się dowiedzieć o naszej...
Grzys! Grzys, chodź!
Nie mogą się dowiedzieć o naszej niespodziance.
Grzys, chodź!
Przecież jak się dowiedzą, to będę musiał odejść z ekipy Ksawi.
Chodź! Grzys, chodź!
Ja nie wiem.
Grzys!
Ja nie wiem.
Bo to nieśmieszne.
Nie słyszysz mnie? No mówię, że jak oni się dowiedzą o naszej niespodziance, to będę musiał odejść z ekipy.
Grzys!
Będę musiał odejść z ekipy, słyszysz mnie? Jak się dowie...
Chodź!
Słuchaj.
Grzys, chodź!
Słuchaj.
Nie mogę. Czy nie ten zielony przycisk?
Mam tak. Wiecie co? Ja znaczy, wiesz co?
Chodź.
Jeśli... Nie słyszysz mnie? Kurde, dobra. Jeśli, dowiedz, jeśli dowiedzą się o mojej niespodziance, która będzie w listopadzie i w październiku, będę musiał odejść z ekipy!
W listopadzie i we wrześniu chyba.
Ja nie mogę, przecież w październiku jak się dowiedzą, że powrócę, to co mam zrobić?
Macio! Macio, nie! Macio, nie!
A co jest w listopadzie? W listopadzie jest niespodzianka! Dobra, wracam do domu.
Dobra, Macio, Macio, musimy się kryć. Macio, musimy się kryć.
Muszę spróbować przeżyć.
Kryjmy się. Tu, tutaj. Macio, Macio, Macio! Nie będzie strzelał.
Przeżyć. Mój alarm do mnie dzwonił? Ktoś podkrada mój sejf. Pakuj do fury. A! O, moje pieniądze!
On tam jest. On tam jest. Dobra, Macio, do auta, ja, ja, ja kieruję.
Nie ja.
Ja muszę kierować, bo ja wiem, gdzie on jedzie.
Ja też.
Ale to jest numer domu piętnaście.
To jest moje auto. Moje auto. Ja biorę sobie auto.
Grzys!
Grzys, chodź.
Grzys!
No, ja biorę moje auto. To idziemy.
Nie tam, Macio, bo wiem, że nie wiesz.
Nie. Tutaj. Gdzie wy jesteś?
Grzys, Grzys, szybciej!
Gdzie wy?
Po prostu teleportujmy się do piętnastego.
Dobrze.
Dobrze? Jesteś. Grzys!
Mam. Mam. Mam.
No jesteś, Grzys, nareszcie. Ej, dobra. Podkradnijmy.
Moja fura.
Podkradnijmy się. Ten. Tutaj. Macio, nie! Macio, nie! Macio! Macio! Musimy się kryć pod schodami. Pod schodami najlepiej.
Ale będę grał.
No. Nie oglądaj tego.
A ja wystaję.
Cicho! Cicho! Kaspi nas usłyszy potem.
No. Muszę się trochę... Nie wiem, czy mam się wyprowadzić.
Nie, no nie. Ej, my go słyszymy.
Nie wiem, czy mam się wyprowadzić z wioski.
Nie, tak nie może być.
Z ekipy!
Tak nie może być.
Mam nadzieję, że ktoś nie wejdzie do, do góry.
Dobra, dobra, dobra. Chowam się, chowam.
Mam nadzieję, że ktoś nie wejdzie do góry. Idę do spania. Mam nadzieję, że on pójdzie do mojego pokoju.
Chodź, chodźcie. On poszedł do spania, idziemy do jego pokoju. O co mu chodzi?
Nie?
Co to jest? To... Ej, ej, nie, nie patrzcie, nie patrzcie. Mam nadzieję, że nie widzieliście. Mam nadzieję, że nie widzieliście. Słuchaj. Ja mam dobry...
Nie.
Nie.
Nie. Nie wpuszczaj.
Szybko. Polaryzator, polaryzator.
Nie. Nie mów nikomu, nie. Nie mów niespodziance.
Polaryzator, polaryzator!
Nie mów.
Dobra. On zasnął. Chociaż nie wiem, czy zasnął. Później go zawieziemy do szpitala. Co? Nie! On tu śpiewa! On śpiewa!
Czekaj.
On śpiewa niespodziewanie!
Widzicie, co ja mam?
Macie, ukradli ci dom!
Ktoś pod domu już stoi.
Ja wiem. No nie no.
Dobra. No, na dół, na dół!
Ej! Co to jest?
No, to ja mam snajperkę.
Co to jest?
Ja mam snajperkę.
Macio!
Co to jest?
Polaryzator!
Panie! Panie!
Dobra, mamy to. Później go zawieziemy do szpitala. Macio, co ty robisz? Nie śpiewaj to mnie swój... O, siema, fanie. Poczekajcie. Siema. Nie śpiewaj! Jeszcze sparaliżuję go! To już nie będzie śpiewał tego. To ma być niespodzianka, co Kaspi robi! Dobra, widzowie. Kaspi zdradził niespodziankę. Kaspi zdradził niespodziankę! Nie! Nie! Co on robi? Kaspi zdradził niespodziankę! Dobra. I, idę z nim do szpitala. Idę z nim do szpitala. Idę do szpitala.
Ej, poczekajcie.
Dobra, tymczasem Kaspi rozmawia z fanem.
O nie, słuchaj. Muszę ci coś powiedzieć. Jedź, ale nikomu o tym nie mów. Chodź do góry. Chodź do góry.
Nie.
Chodź do góry, muszę ci coś pokazać.
Oni tam idą. Oni tam idą.
Nie mów nikomu. Nie mów nikomu.
Jak ja idę do ci.
On napisał.
Oceniam twoją piosenkę.
Co? On powiedział to!
Nikomu nie mów. To jest... Nie mów nikomu.
Gdzie mój wideo?
Później to powiem, skończ to.
Ja chcę kierować.
Gdzie będę?
Ej, ale poczekajcie, jak Kaspi może mieć piosenkę, jak kiedyś usunęli mu kanał?
A, fajnie, jeszcze chciałem ci coś powiedzieć. Uuu. Nie zapomniałem fanom powiedzieć, że wracam do kanału. O, pójdź do toalety.
Co? On powiedział, że wraca... Nie.
O.
Co się dzieje? Zasnął? Zasnął. Dobra, widzowie.
No.
Kończymy ten odcinek, naprawdę.
A, a! Co wy tu robicie? Co wy tu robicie?
Nikogo nie było, nikogo nie było, nikogo nie było, nikogo nie było. Widzowie, kończymy odcinek! Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!